Patrzcie, widzowie, Herobrine. Nie no, to ja. No tak naprawdę to ja. Cześć, z tej strony Arek Games i czytajcie, może już zmienię skina. No dobra, a więc tutaj też zmienię sobie widok. Halo, okej. Dobra. No i jak widzicie, stworzyłem tutaj świat. Tutaj mam instrukcję, choć nie no, na 100% Herobrine nie istnieje, ale sprawdzimy. Okej, tutaj jest właśnie piasek. I co tam trzeba było zrobić? Dobra. Muszę koniecznie ten śnieg, więc ja zrobię cięcie. Dobra, chyba coś takiego starczy. Zostawcie jeszcze jak coś, widzowie, łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, wpadajcie na Instagrama, TikToka, ArikBrawlGames. Ja przygotuję wszystkie rzeczy, wszystkie itemy jakby. Dobra, już. Tylko tam tydzień. No dobra, mam wszystkie potrzebne rzeczy. No i co teraz? Dobra. Dobra, ja to zbuduję w sumie. No dobra, no i teraz mamy dać sobie survivala. I nic. Więc, no, więc to nie działa, widzowie, widzicie, to nie działa. Więc Herobrine się nie istnieje, ale.